Bigos, ale masz czas i chęć, ja wiem.
To ja mam nową rangę.
Ja nie.
Bigos,
Ej! Dawaj czarnego tutaj.
Boże, ile tu jest
Dawaj anonima.
A tam co? Mało jest, zaledwie osiemnaście, kurwa.
Ej, dobra, po co wołałeś wszystkich tutaj?
Czekajcie.
No bo jest impreza, halo, bawimy się.
Impreza V I P-ów.
No, właśnie, sam, same V I P-y na tym T S ie są.
Przecież ja nie mam
Ale ty masz hajsu teraz, DesTu, zobacz.
Nice.
Jeżeli dobrze się przypatrzycie, to ja nie mam V I P-a.
Halo, m- mogę zrobić promocję Ranga V I P za pięć złotych, tylko teraz.
Ranga ryb za, V I P za, a wszyscy mają przecież już V I P-a, no.
Dzisiaj?
No ale taka prawdziwa.
Ja.
Aha.
Ty chcesz ciszy?
Y, nie, nie no.
Już się poddał.
Jeśli ktoś chętny, tylko dzisiaj Ranga V I P za pięć złotych. Wiadomość do mnie, mówię serio.
A ja, ja sobie zrobię za darmo.
Ty nie zrobisz sobie za darmo, nie możesz. O nie, cheater, halo, cheaty masz.
Pana mu.
Ale się burdel zrobi, nie, żeby coś, nie?
Czemu tu nie ma siedemnastu osób?
Ej,
Current client, klient siedemnaście.
O tej o kurwa.
Jak to jeszcze czwarty T S, a o kurde.
Do, dobrze.
Ty Muczacza, ty twój kanał jest popularny teraz.
No.
No.
Najbardziej popularny kanał na te TeamSpeaku.
DesTu, ale wiesz co ci powiem?
Panie prezesie Muczaczo, powiedz coś do mikrofonu, pochwal się swoim towarzystwem.
No, po, y, dzień dobry wszystkim.
Zobaczycie teraz plus jeden.
O kurde, jak mnie zdodżował. Dobry.
Dobrze.
I teraz wszyscy brawa.
DesTu, wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem? Stary, jak wbije Luke, zakład, że jak wbije Luke albo ktoś i zobaczy mnie jako Bigosa, to będzie, będzie wbije do mnie, będzie mi kazał kogoś rejestrować?
Bana Hyperowi,
<laughs> Nie no, co ty.
Eee,
Pewnie ty macie znajomych, nie?
Tak.
Degrad Hyperowi zabrał nam dwie osoby.
O nie, halo.
Ty, to tejo.
Wjechał do Hypera.
O nie, idziemy, idziemy do tam, do Hyper.
No idziemy trapać.
Idziemy dawać! Halo, impreza!
Siema.
No nie, kurwa!
Tak.
Dobry. Dobry.
Halo.
siedemnaście osób, siedemnaście
Bo, bo jak kwiaty zamawiałem. Bo jak kwiaty zamawiałem.
Nie przebił mnie, nie przebił mnie. Nie było osiemnaście.
Co tu się...
Gdzie ja jestem?
Ej, nie poszli.
Ej, na dziewiątkę poszli. Wszyscy do nich!
Gdzie oni poszli?
Gdzie poszli?
Ja pierdolę.
Mała widzę, niezłe.
Idziemy na innego T S-a, przykro mi.
DesTu, chodź na chwilę do góry.
Chodźcie na innego T S-a, bo już Patologia jakaś.
DesTu, chodź na chwilę do góry.
Hasło sobie ustawcie. Pole polecam, fajna rzecz. Dobra.
O, da, a da, dasz mi tego jednego T S-a? Ty kurwa, po... Chcę hard trajować normalnie, kurwa.